Z wszystkich kierunków mediów społecznościowych docierają do nas reklamy kondomów, prezerwatyw, które mniej więcej można streścić tak. Dzieci to bachory, utrudniają życie, dlatego używaj prezerwatyw, a nie będziesz miał dzieci, czyli czytaj, nie będziesz miał nieszczęścia. No, warto się nad tym pochylić, bo <clears throat> mam nadzieję, że każdy zdrowo myślący człowiek widzi, że to jest jakieś odwrócenie, a być może nawet zakończenie cywilizacji. No bo żeby cywilizacja się rozwijała, no to powinno być następne pokolenie, czyli starzy, starsze pokolenie powinno rodzić dzieci i wychowywać je i jeszcze, żeby się cywilizacja rozwijała, no to powinny być <clears throat> to dzieci lepiej wychowane i powinno być ich więcej. Zgodnie z biblijnym nakazem, który Bóg dał pierwszej parze małżeńskiej i następnym, abyśmy się rozmnażali, czyli żeby nas było coraz więcej. Jak do tego doszło, że dzisiaj już dla młodego pokolenia, bo głównie tam jest skierowana ta reklama, kompletnie antyboże i antyspołeczne treści, czyli żeby nie posiadać dzieci, są cool. No, dość prosty zabieg. Najpierw trzeba było zohydzić posiadanie dzieci. No, oczywiście tego łatwo się nie da zrobić, bo dzieci są kochane, mamy instynkt macierzyński, nawet ojcowie się przywiązują później, jak te dzieci zaczynają się z nimi bawić i tak dalej, i tak dalej. O dziadkach to już nie wspomnę, sam jestem dziadkiem. Czyli trzeba było <clears throat> metodami takimi, można powiedzieć, organizacyjnymi zohydzić rodzicielstwo. No, bezstresowe wychowanie, zakaz dyscypliny, oderwanie rodziców od zachowania, zajmowania się dziećmi i tak dalej, czyli brak miłości w rodzinach, przygodny seks, to wszystko razem doprowadziło do tego, że dzieci dzisiaj są niewychowane albo raczej źle wychowane i rzeczywiście męczą strasznie rodziców. No i teraz zobaczcie, rodzice lewacy zniszczyli rodzicielstwo, a teraz mówią, zobaczcie, posiadanie dzieci jest złe. Jeśli nie wrócimy do podstawowych zasad biblijnych, jeśli nie wrócimy do normalności w społeczeństwie, cywilizacja przepadnie.